Siemano mordeczki, witam was w nowym roku. Jesteśmy tu w Sochaczewie, zobaczcie jaki piec jest w piwnicy. Go busem będziemy wyciągać. Trzymasz?
Trzymam.
Trzymaj mocno. No trzymaj.
No, no.
No trzymaj to. Teraz trochę do siebie weź. Trochę do siebie.
No.
Teraz ja. Dobra. Najpierw tam piec. Trzeba zawiązać. Jest?
A.
Pochyl go na nas. Pochylisz go? Rafciu, ty nagrywaj. Ja sekuruj raz czego. Czekaj, ja w prawo mam skręcać, czy na prosto jechać?
Prawo nie możesz, jedynie na wprost.
W lewo raczej.
Próbuj powoli. Uwaga! Uwaga! Uwaga teraz, uważajcie panowie. Bo teraz szarpnie. Op! Jeszcze raz to samo, uwaga. Czekaj Janek, stój! Stój tak jak stoisz. Uważaj, uważaj Grzesiu. Uważaj, będzie odjeżdżał. Odejdź.
Znowu robicie to samo.
Hamulec!
Tylko weszły.
No kurwa, tak.
O!
O!
Dobrze.
Jeszcze trochę. Dobra, uważajcie.
Teraz niech pociągnie.
Dobra, dawaj Janek! Jedyna i poszedł. Po, poczekaj!
Dobra? Dobra, dobra.
Poczekaj, trzymaj!
Dawaj jeszcze raz. Nie!
Janek, stój!
Teraz go narzucimy i wyjdzie.
Tak.
O, i dawaj.
I dawaj teraz!
Dobra, Dobra, zostaw. Wyciągnęliśmy. Ja trochę jeździłem, trochę Rafciu jeździł. Teraz go postawimy i go wrzucimy. Rafciu, trzeba tu odciąć te rurki. Będzie nam łatwiej przez łeb go tu walnąć. Ale ciężki. Łachudra, a jeszcze tam mało miejsca.
Słuchaj, to... To lata osiemdziesiąte podejrzewam, nie?
Starszy.
Ta chałupa jest osiemdziesiąty drugi chyba, czy trzeci.
No, no to może być osiemdziesiąty drugi. Nie wiem, jak po tych schodach oni go tam wnosili.
Oni go ponoć oknem wynosili. We czterech.
No oknem, bo, bo inaczej żadnymi schodami by nie dali rady.
Mówisz tą tutaj?
Rurę i ten y, wiatraczek też.
Już ty odciąłeś też, czy nie? Odciąłeś kawałek. Było na pół, Szafciu. Pójdzie? Pójdzie. To jest kawałek akurat musimy oddamy. Weź diaksa, żeby nie połamać, bo jak to pierdzielnie. I weź tą skrzynkę, Rafciu, zdejmij. Stawiamy, Rafciu, z tamtej strony. Trzy, cztery, dwa. Czekaj, no szesnaście. Go tu wyjąłem. I ja, ja bym go waszym i cofnął. Da, da, tu na pana, ten bok. Jeszcze. Rafciu, cofniesz tutaj. Koła na maksa i dawaj. Ja nie wiem, jak ty to robisz. Ja, ja mi zaraz, zaraz odpada. Bo ty go za mocno gazujesz, Rafciu.
Jak nie daję mu gazu, to gaśnie od razu.
Jakoś ja nie dawałem gazu i nie gasnął. Nie gazuj go tak, bo mocno paliwo. Dobra, dawaj go prawo.
Ale ja przytrzymam pies.
Dawaj prawo, lewo go.
Nie no, dawaj. Ja...
Dawaj już go prawo, lewo.
Będziesz miał to samo, no.
Nie będę miał.
No mówię ci, kurwa.
Dawaj prawo, lewo, dawaj tu pana. Będę się... Dawaj. Opa. Teraz moja. Dawaj teraz twoja. Teraz moja. Przejdzie? Przejdzie?
Przejdzie. Na styk.
Mamy praleczki trochę. Dawaj, Rafciu, go kurde. Eha. Trzy, cztery. Przez łeb. Musimy jeszcze jechać na łomianki, ale już jest koło piętnastej, żeby nie było ciemno, dlatego tutaj szybko powrzucamy. No, na łomiankach.
Czekaj.
Trzy, cztery. Na łomiankach raz do czego się poukłada.
To wszystko idzie, tak?
Tak, wszystko to metalowe. Zimno, co, Rafciu?
Nie.
Nie jest?
Mi już zimno nie. Ale morsować nie będę.
Chodź, pomóż.
Na morsowanie naszykował.
Dawaj, dawaj. Ale nam przez łeb, ja z lodem, po co to brać z lodem?
Myślałem, że morsować chcesz.
Morsować? To jutro. Zobacz. <laughs>
Ty, Janusz, te drzwi?
Nie, drzwi to śmieć.
Dasz radę sam?
Pomóc ci, Rafciu? Dawaj, hop. Czekaj. Ale wieje, co, Rafciu?
Daj spokój.
Daj spokój, daj spokój. Co jest, Rafciu?
Nic. Tu coś dzisiaj.
Co?
Coś mam dzisiaj zły dzień.
No właśnie widzę, mordeczko kochana.
Jak pójdzie, pójdzie.
Kur... Czekaj, Rafciu.
No zobacz. Widzisz? Nie wyjdzie tu.
No to trzeba odciąć.
Pięciowy.
Dasz radę, Rafciu, ci pomóc? Ja, ja tu złapię, ja tu złapię. Ja tu mam. Ja tu mam, Rafciu. O, o do, dobra, Grzesiek, teraz ty.
Kurwa, trzeba wejść w mordę i ma
Czekaj. Pchnąć teraz ten bogdąć do mnie. Jest leż. Jedziemy tam jeszcze kawałek, jest trochę blachy. Rafciu, rower i dyfel. Fajny rower.
Później tak będzie trzeba to na górę wrzucić. Bo to mamy jeszcze jakiś złom, pamiętajcie, na, na łomiankach.
Dobra, i co jeszcze?
Z przodu jakieś blaszki trzeba podjechać. No dobra, mordeczki, u pana kończymy. Trochę tego było, widzicie, dwie pralki, ten piec trochę nam dał te znaki, ale busikiem na szczęście budynek do remontu, mogliśmy go busem, żeby nie uszkodzić, w większości się nie da busem. Tu mogliśmy, widzimy się na łomiankach. No mordeczki, widzieliście, trochę tego było. Ten pies, co Rafciu?
No.
Niestety jest tak kamera, spróbuję ją ustawić, nie mamy trzymaka. Będzie Rafcia widać? Czekaj. Będzie Rafcia. Tak jak widzieliście, mordeczki, ten piec, dobrze, że ten, nie, inaczej by go nie wyciągnął.
Nie byłoby szans.
Po, po tych schodach, wiesz jeszcze czemu? Po pierwsze był bardzo ciężki, a po drugie nisko, nie miałeś na kręgosłupie, byś, yy, byś rozwalili, by, nie wyciągnęlibyśmy.
A tam jak nisko było. Bo tam było metr sześćdziesiąt pięć do sufitu.
No, no, tam jeszcze, no,
Bo to akurat ja dotykałem, jak stałem na wprost, to dotykałem głową yy, tego.
no, a ja to nie dałem rady, wiesz, się wyprostować, wiesz. Ale tutaj samochodzikiem i T P, wszystko git. Jedziemy teraz, dobrze mam lampę, lampą zaświecę. Jesteśmy na łomiankach, tak jak mówiłem. Ciemno, ale trzeba działać. Chodź, Rafciu. To najpierw baniak. Tam są jeszcze dwie pralki, to trzeba z głową. To czy najpierw te drobiazgi?
Drobiazgi to się chyba na górę wrzuci, no to to może no.
Baniak też jest, on jest le... ciężki. Dobra, ja już go wezmę, idź z drobiazgami. Siekierka. To jest kawałek mosiądzu, trzeba odbić. Jeden, jeden. Dobra.
To?
Nie widzisz? Teraz przykrę- przykręcasz.
No trzymaj.
Przecież ty przyk...
Teraz odkręcę. I co? Będziesz starego złomiarza uczył? <laughs>
Weź, weź, weź. Drobiazgi na górę, rowery to wszystkie rzeczy na górę.
No dawaj. O tak, o tak, już wiecie po co nam Janek?
Do tego. Dobra, teraz ja zmienię baterię, chłopaki trochę ponoszą. Musiałem baterię zmienić. Trzeba podawać Rafciowi. Co musisz?
Do ortopedii z tą ręką, kurwa, coraz gorzej. Czy dzisiaj znowu se kurwa nadwrężyłem ją przy tym jebanym piecu.
I chuj po mikrofale.
Mikrofale,
<laughs>
mikrofale sobie odłożyłem do roboty i czasem mam w robocie, ale czasem jeszcze jedzie, wiesz.
Kolega, Grzesiu, co zrobiłeś z mikrofalą? Dawaj już się pękło.
Nie, ona grzeje.
<laughs>
Jak widzicie, warunki spartańskie. Wydaje się, że miejsca nie ma, ale tam z tyłu jest pełno. Drobiazgi wszystkie wejdą. Nie widziałem, co tam jest, ale będę musiał się dzisiaj wykazać, bo ten marudzi mi od rana. Czepia się ciągle, ciągle robię coś nie tak. Trzeba pokazać i się zmieścić. Działamy.
Idziemy teraz po rowery. Jest nas trzech. Widzicie, musimy z kamerą. Lampa nas oś mnie oślepia strasznie, ale bez lampy byście nas nie widzieli. Idziemy teraz zabrać rowery, zobaczcie.
O kurwa. A to czemu on jest na zewnątrz?
Co?
To czemu on jest na zewnątrz?
Wilki jakieś, kurwa, dupę, stary.
Nie jest zamknięty, on jest na zewnątrz.
Nie, jest spokojnie, jest okej.
A.
Jest zamknięty, no nie, no nie.
Ja się boję psów.
Spoko, są dwa.
Upychać, nie ma wyjścia.
Słucham?
Muszę je upychać, nie ma wyjścia.
No wiadomo. Czy mniejszy dać taki Grzeczyński mniejszy?
Jakiś taki, co kierownicę można przekręcić, bo to nie.
Dobra, ja zaraz na tym ja stanę. Czekaj, czyli tak musi być.
Bo to już jest, wiesz.
Stań, stań Grzegorzu na kierownicy.
No trzeba kierowniki poskręcać, bo już jest mała przestrzeń od dachu. Żeby weszły rowery, to nie ma innego wyjścia.
Dawaj ten mniejszy najpierw.
Grzesiek teraz zrobił bardzo dobrą robotę. Na spokojnie wszystko wejdzie. Przeciął go, zobaczcie. Pięknie.
O. Rafciu na górę.
No nie tą stronę, żeś
Ale no drugiej nie da, no zobacz.
przekręć go trochę, bo tu jest rura.
Czy...
O, teraz?
To co? Rafciu, pralkę.
Czekaj, najpierw pralki. Ale pralki to wrzućcie we dwóch, bo mnie coś ta ręka zaczęła boleć.
Dobrze, nie ma problemu, Rafciu.
Nie.
Teraz tak. Opa! Tak, dasz radę?
No jak nie?
Myślałem, myślałem, że następnego rączka boli. Dobra.
Co, wejdzie?
Nie, bo koło od roweru tam w ogóle.
To na leżąco.
Nie tak, wiesz, no, no na boczku.
Tak? Nie wejdzie tu obok.
Na boczku mówię.
A, na boczku, tak.
Na boczku, tak wzdłuż.
No odejdź, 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 ty masz tą rękę. Weź tego uważaj na palce. Na pa odejdź, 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 odejdź.
Też bokiem.
Czekaj.
Chyba po sam dach będzie.
Dobra, dobra. I wszystko weszło. Po sam dach, ale weszło. Tu skrzynkę z jaksem. Dobra, mordeczki. Zobaczcie, jest ciemno. Nie jestem w stanie pojechać do Rafała. Jutro będzie dzień. Jadę do Rafała zrzucić. Pierwszy dzień w nowym roku udany. Widzimy się u Rafała, mordeczki. Jak Rafałku w nowym roku?
O.
Albo dałeś palniczek w święta i w nowy rok?
Nie, to Jasiu, delikatnie, kulturalnie.
Delikatnie. Ja, a ja od dziewiętnastego grudnia nic. Ale jak dziewiętnastego grudnia daliśmy palnik z chłopakami, to...
To może dlatego Remka nie ma jeszcze, co?
Je, je, jeden to się zatrzymał dopiero jak zaczęliśmy w sobotę we wtorek.
O, też ładnie.
Dobrze, Rafałku.
Można lecieć.
Yy...
Blaszki grube?
Kurczę, nie wiem, znaczy pod grubasa. Piec mam taki ciężki z pół tony.
Nie, tam no.
Samochodem aż go wyciągałem. Dobra. Pralki na bok, bo pralki zabieramy. Dobra.
I lodów.
Odejdź, odejdź, odejdź tak. Weź ją do siebie. Uważaj. Trochę się tego nazbierało wczoraj. Uważaj, Dawid.
Dobra.
Weź ją do siebie. Czekaj, czekaj.
Kabel.
Tak! Zobacz, co, czym Grzegorz W jaką tarczę. Daj mi tarczę, ja nie będę taką tarczę wziął od dużego diaksa, założył na małego. To jest niereformowalny pacjent. W kabinie jest jak to. Trzeba zbierać, Rafałku, znowu poszło.
To jakże?
Dwa piecyki.
Nowy rok, nowe chęci, nowe możliwości.
Dwa piecyki, dwa piecyki już czekają. Zobacz jaką... Jest taka szara, normalna tarcza, tą wyrzuć. Dobra, bo ten może.
Opa!
Jakie plany noworoczne?
Więcej złomu, więcej koloru. Teraz na wakacje dopiero sprzedaję kolor Rafałku. Przyjadę, to będzie już teraz może koło pół tony uda się mosiądzu. Dobra, niech będzie czterysta, pół tony mosiądzu.
Bardziej realne musisz sobie brać te.
A, ja tak liczę, tak teraz no, można powiedzieć, że dwa i pół miesiąca, dwa, ponad dwieście kilo było mośka. Liczę tak sto kilo miesięcznie, sześć miesięcy to sześćset, a odjąć tam jakieś, wiesz, zawieruchy, no to z pięćset kilo mośka se chcę. Już mam dwa piecyki odłożone, trzeba oczyścić trochę.
No to siedem kilo.
No, plus tam trochę, to takie duże mosiężne, mosiądzu też trochę będzie, miedziuchy, wiesz.
Będzie miał Rafał co robić.
No, trochę nazbieram, na razie nie ma co, bo to trzeba, wiesz, nazbierać i dopiero puszczać Rafała.
Och, ostro. osiemset pięćdziesiąt pięć złociszy. Długopis masz swój, czy trzeba ci dać?
Nie, nie mam. No i jeszcze zostały mi praleczki. Praleczek wezmę gdzieś ze sto pięćdziesiąt dwieście złotych, bo są cztery i lodówka. To piękna dniówka, tysiąc złotych. Bardzo piękny, pięknie rok się zaczyna. A u was jak tam rok? Piszcie w komentarzach, jak się zaczął. Widzimy się w następnym odcinku i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, dać łapę w górę i napisać komentarz.